Dzień dobry. Jeszcze raz będzie o tym, jak zrobić super agrafkę. Taką agrafkę, która jest w stu procentach pewna i nic się z nią nie dzieje. Będzie Wam trzymać pewnie przynętę, a tym samym rybę. Ja robię to z drutu stalowego nierdzewnego, sprężynowego. Musi być koniecznie sprężynowy z tego względu, że ta agrafka będzie miała odpowiednią sprężystość, odpowiednią pracę i nie będzie się wypinać z niej przynęta, czy sama też nie będzie ulegać rozpięciu, na przykład w zaczepach. Mam taki kawałek drutu zero przecinek osiem milimetra. Agrafka z tego drutu jest naprawdę potężna. Można sumy bez względu na rozmiar holować na tej agrafce z tej wielkości drutu. Zaginam sobie po prostu ten drucik, żeby uformować oczko, tak żeby po tym zagięciu zostało nam jakieś półtora centymetra tutaj. Obracam, obracam tym drucikiem, a właściwie w palcach, można szczypcami. Jak już zrobię pełny obrót, żeby nam powstało o coś takiego, jak tutaj widać, oczko plus obrócone. O, to wówczas tą końcóweczkę tutaj na samej, na samym końcu delikatnie odginam szczypczykami, minimalnie, a później chwytam szczypcami i robię tak zwany haczyk, żeby ta agrafka miała swój zameczek, swój haczyk, żeby ją można było zapiąć. Tak to wygląda wstępnie. Oczywiście trzeba będzie to jeszcze odpowiednio uformować. I następnie, jak już mamy tak wstępnie ten haczyk zrobiony, to chwytam sobie tą agrafeczkę jakiś, w zależności od rozmiaru, jakiej ma być wielkości, centymetr poniżej i zagniatamy kształt tego oczka, który, w którym będzie trzymała się przynęta.
Zagniatamy to w ten sposób, żeby nam powstało o coś takiego. I wówczas jak mamy już tak zagięte, chwytamy jeszcze raz w środek i tym dłuższym końcem, nie tu gdzie jest ten haczyk, tylko tym dłuższym końcem odchodzimy w drugą stronę. Odchodzimy w drugą stronę i powstaje nam o, tak jakby taka pół, półkomora. I teraz chwytamy jeszcze raz w środku i teraz od, odwodzimy tą część z tym zameczkiem w drugą stronę. Powstaje nam coś takiego. Jak to teraz lekko zgnieciemy, może przy, przy tym, przy użyciu szczypiec będzie lepiej. O, troszeczkę je tutaj zgnietliśmy. Jeszcze troszeczkę trzeba to odgiąć. I teraz spróbujemy to zgiąć. O. I powstaje nam tutaj to oczko, w którym będzie siedziała przynęta. Ten drucik wprowadzamy, naginamy go, wprowadzamy go do tego zamka, jak ja to nazywam, do tego haczyka. Oczywiście ten haczyk musimy tu troszeczkę przyprofilować, podgiąć znaczy się odpowiednio. I wówczas szczypcami łapiemy tą, to całość po całości w ten sposób i tą część tutaj doginamy w dół. Mocno doginamy w dół, żeby nam powstał tutaj u góry ten właśnie taki haczyk. I teraz ostrymi szczypcami albo ostrymi dobrymi nożycami do blachy możemy ten drucik tutaj przyciąć i wtedy będzie pozamiatane, to znaczy agrafka będzie wykonana w sposób wystarczający, żebyśmy nie obawiali się, że nam się to coś tu rozleci. Trzymać to będzie przynętę bardzo pewnie, bo przynęta wchodzi tu. Łatwo się stosunkowo odpina. Oczywiście ten haczyk tutaj, ten zameczek trzeba jeszcze troszkę dogiąć w ten sposób, żeby jak ją otwieramy, to żeby takie lekkie Kliknięcie było słycha- słyszalne i to tyle by było. Przynętę zakładamy, możemy łowić. Agrafka jest naprawdę przepotężna. Jak chodzi o ten typ agrafki, to kolega wyholował w ciągu sześciu czy pięciu minut suma metr siedemdziesiąt właśnie na takiej agrafce. To był hol siłowy, sprawdzał po prostu wytrzymałość swojego zestawu z plecionki sumowej, kołowrotka sumowego, wędziska sumowego i użył tej agrafki właśnie. Nic się nie wyprostowało, sum wyjechał dosłownie jak e, szczupaczek. Tak to wygląda w praktyce. Trzyma się to wszystko razem bardzo dzielnie. E, mówię, no przynęta nie lata nam po całej agrafce, tylko tu o w tym, w tym oczku sobie spoczywa. W górnym oczku jest materiał przyponowy i po prostu łowimy, nie martwimy się, że coś się tutaj nam może wydarzyć. Warto sobie coś takiego zrobić.